Hej, mm, macie też tak, że nie jesteście do końca pewni, czy walentynki to jest właśnie to święto, które powinniśmy obchodzić. E, niedawno pisałam o walentynkach i o pomysłach na to, jak można je spędzić pod warunkiem, że zdecydowaliśmy się to święto właśnie obchodzić. E, ja zdecydowałam, że, że chcę je obchodzić, no ale nie byłabym sobą, gdybym nie miała jakichś jeszcze dodatkowych rozkmin i refleksji na ten temat. Wydaje mi się, że fajniej byłoby, gdyby zamiast tego święta, które jest jednak bardzo takim komercyjnym świętem, a zanim stało się komercyjnym świętem, było świętem wychwalającym pod niebiosa taką miłość romantyczną w najlepszym wypadku, to może byłoby fajniej, gdybyśmy zamiast tego mieli Międzynarodowy Dzień, Światowy Dzień po prostu Miłości. No, ale póki co tak nie jest. Dzień wcześniej, przed walentynkami jest święto singli, więc jakby tak w odpowiedzi na to e, święto par, bo tak jakoś założyliśmy, że e, walentynki to święto dla par, e, powstało święto dla singli. No i fajnie, przynajmniej mają też swoje święto. Natomiast czy do końca e, to mm, gdzieś wyczerpuje temat y, miłości, bo ja wciąż uważam, że jednak to ta miłość powinna być świętowana. Tak do siebie, jak i do innych. I tak naprawdę może lepiej byłoby, gdyby nie było święta walent-, walentynek oraz święta singli, tylko po prostu święto miłości. Bo niezależnie od tego, czy jesteśmy singlami chwilowo, czy takiej decyzji, którą podjęliśmy, czy jesteśmy w związku także chwilowo, albo z decyzji, albo mamy takie szczęście, albo sobie na to ciężko zapracowaliśmy. Nieważne, czy jesteśmy w takiej, czy w innej sytuacji, to miłość jest ważna w obu przypadkach. I tak naprawdę, żeby w ogóle dobrze i szczęśliwie żyć, to trzeba się najpierw pokochać. E, wiem, brzmi niefajnie, e, dla tych przynajmniej, którzy jeszcze gdzieś tam tej e, drogi e, pracy nad sobą, takiej drogi do, do, do rozwoju swojego nie zaczęli. Nie brzmi to fajnie, bo no bo co, bo, bo teraz ja muszę jakąś zrobić um, pracę nad sobą i pokochać siebie i dopiero wtedy będzie ktoś inny mógł mnie pokochać, albo ja będę mógł kogoś innego pokochać. No, sama wiele, wiele lat, jak część z Was już wie, opierałam się temu i mm, próbowałam na różne mniej lub bardziej, tak, czy magiczne, czy szalone sposoby ominąć tę pracę. No i wtedy zazwyczaj kończyło się to niefajnie, albo nawet jeżeli fajnie, to było to takie chwilowe i raczej iluzoryczne szczęście. Tak więc tak, najpierw trzeba pokochać siebie, żeby po prostu później gdzieś tam móc wieść, tak, to życie szczęśliwe z wyboru, właśnie jako singiel, albo po prostu wieść życie w związku, jeżeli tak wybierzemy i też nam trochę życie tutaj w tym pomoże. Bez tej pracy nad sobą, bez tej pracy nad miłością do siebie będzie nam po prostu trudno. E, Trudno będzie nam w tej relacji wytrwać, bo, no bo właśnie, bo jakby może zbyt ogólne jest to mówienie, czy, że trzeba pokochać siebie, no bo co to właściwie znaczy? I wiele razy ja sobie też zadawałam takie pytanie i zadawali sobie te, to pytanie także moi klienci. No dobrze, no to Pani Asiu, no to co ja mam zrobić, żeby pokochać siebie, tak? Sama zadawałam je sobie, no Aśka, no dobra, no chcę pokochać siebie, ale co ja mam zrobić? Mam pić, pić więcej wody, mam, nie wiem, więcej spać. <laughs> Poniekąd zabawne jest to, że właśnie trochę też jest to o tym, ale w gruncie rzeczy możemy sobie to pytanie jakby zadać inaczej. Jakbyśmy mm, ci z Was, którzy mają dzieci, będzie troszeczkę łatwiej. Ci, którzy nie mają dzieci, mogą w tym momencie pomyśleć o swoich takich najlepszych przyjaciołach albo bardzo bliskich osobach, które kochają. E, I zadać sobie pytanie, co takiego robię, co, y, po czym widać, że ja kocham te bliskie mi osoby. No i takim jakby wspólnym mianownikiem, który się pokazuje szybciutko, jest to, że my o te osoby dbamy, tak? Dbamy o te osoby, chcemy, żeby były zdrowe, żeby im było przyjemnie, robimy dla nich coś y, miłego. Oczywiście czasem też się na nie wkurzamy, dobra, tak? To jest jakby wpisane w relację z drugą osobą i także wpisane w relację z nami. To nie ma być jakaś mm, udawana, y, uwielbiająca bezgranicznie, mm, tak, jakaś taka sytuacja. Nie, to nie o to chodzi. Chodzi o to, że nam po prostu zależy na dobru tej drugiej osoby, na szczęściu tej drugiej osoby i robimy wszystko, żeby, żeby ta druga osoba była możliwie najbardziej e, szczęśliwa, tak, ze wszystkich możliwych opcji. E, co, czego najprawdopodobniej w związku z tym nie będziemy robić. Nie będziemy robić rzeczy, które tej osobie na przykład mogą szkodzić, tak? No nie wiem, dzieciom nie będziemy e, zapalać papierosy i mówić, zobacz jak fajnie, popalisz sobie, zobaczysz, będzie zajebiście. I tym innym przyjaciołom też nie będziemy kazać robić jakichś rzeczy, które są dla nich niebezpieczne, mogą się dla nich źle skończyć. I tak dalej, i tak dalej. I wiem, może jest to naiwne porównanie, ale, ale w gruncie rzeczy to się do tego sprowadza. Dbać o siebie, wiedzieć, co się lubi, czego się nie lubi, a tym samym wiedzieć, na co się zgadzam, na co się nie zgadzam i tak dalej, i tak dalej. Oczywiście tam jest jeszcze dużo, dużo, dużo innych rzeczy, więc ta miłość do siebie to jest po prostu jakby no, wszelka podstawa budowania czegokolwiek, nie tylko związku z innymi ludźmi, ale w ogóle budowania czegokolwiek na tym świecie. I teraz em, mamy oczywiście też taką skłonność do tego, żeby mylić miłość z takim zauroczeniem, z takim zadłużeniem, e, takim, z takim pożądaniem. E, trochę się przyczyniła do tego nasza kultura, trochę jakieś tam, nie wiem, filmy, no to też kultura w sumie, tak, reklamy i tak dalej, i tak dalej. I mm, trochę w związku z tym ta, ta, ta definicja tego, czym jest, mm, jaka jest różnica między miłością a właśnie pożądaniem, nam się trochę tutaj to zatarło. I y, nawet dzisiaj, kiedy już jest większa jednak świadomość tego, e, czym miłość nie jest i jak różni się od takiego stanu zakochania, wciąż część z nas ma takie poczucie, że no przecież jeżeli ja się w kimś zakochałam i czuję te po prostu endorfiny i tą chemię i nie mogę wytrzymać i doczekać się, kiedy się z tą osobą spotkam, no to to jest właśnie miłość. No a tymczasem okazuje się, że nie do końca. To, co wtedy się dzieje w takich sytuacjach, kiedy właśnie nie możemy jeść, nie możemy spać, nie możemy się doczekać, po prostu chcielibyśmy już, żeby ta osoba z nami była, żeby wypełniała całe nasze płuca, bo właściwie tylko tą osobą oddychamy, to jest najczęściej właśnie zadłużenie, pożądanie i to jest taki wręcz chorobliwy stan właśnie umysłu. To jest też no, to w sumie choroba duszy też w jakimś sensie. Także to wcale nie jest miłość. To jest y, stan, który idzie z zupełnie, zupełnie niskiego takiego stanu y, podświadomości, o którym pisał też y, David R. Hawkins w swojej książce Siła czy Moc, a także o przekraczaniu poziomu świadomości i wielu innych. Jest to y, stan, który idzie z takiego poziomu popędu seksualnego, pożądania. I tam raczej mamy do czynienia właśnie jeszcze z ego, tak? Źródłem tego stanu jest właśnie ego. W przypadku miłości źródłem jest duch. Mamy tutaj też w przypadku intencji, w przypadku pożądania łączymy się po to, żeby tworzyć parę, żeby coś posiąść, coś zdobyć, czy, tak? Żeby coś było moje i żeby coś dostać. W momencie, kiedy mówimy o miłości, to intencją jest tutaj bycie z, wspólne tworzenie więzi, Bycie w radości też. Też jest ważny tutaj, ważne są emocje. W przypadku pożądania będzie to głównie niepokój, takie rozedrganie, jakaś frustracja, jeżeli nie będę mógł tego mieć. W przypadku miłości będzie to mm, taka satysfakcja i poczucie wdzięczności. Także już tutaj widać, jak bardzo się ta miłość od pożądania różnią, a jak wiele problemów wynika z tego, z tej nieumiejętności rozróżnienia jednego stanu od drugiego. No ale dobra, dlaczego ja w ogóle o tym dzisiaj? No dobra, po pierwsze tak, dlatego, że niedługo walentynki i e, ponieważ te walentynki, nam, bo niedługo walentynki i pomyślałam sobie, że chciałabym e, zaprosić Was do takiej refleksji, czym dla Was jest miłość, e, jakie święto chcielibyśmy mieć jako takie święto właśnie związane z miłością. Czy właśnie walentynki spełniają wasze, wasze wszystkie potrzeby, czy, czy może raczej fajnie, gdyby to było takie święto miłości, tej takiej czystej, duchowej, e, pięknej. Mm, jak wy do tego podchodzicie? Dodatkowo, jakie macie przemyślenia na temat właśnie różnic pomiędzy zadłużeniem, takim pożądaniem, a miłością? Czy zastanawialiście się kiedyś nad tym? E, albo jeżeli nie, to czy teraz coś, coś tutaj z wami zarezonowało? Także no cóż, życzę Wam wszystkiego dobrego, przede wszystkim dużo miłości do siebie, do innych i od innych, dużo miłości na świecie. No i czekam na Wasze komentarze. Pozdrawiam serdecznie.